Siemanko widzowie, jak widzicie, ja nie mam Robuxów, no sam mogę wam pokazać, bo patrzcie, te ubrania są za premium. Klikam premium, muszę je kupić. No jak widzicie, widzę, zdobyłem ubrania z Game Passów bez Game Passów. Bardzo prosto, musicie sobie po prostu wpisać tu w ubraniach R O B U X. Czekajcie, bo ja tu R O B U X. Czemu nie działa klawiatura? Dobra, jak widzicie, no musicie mi uwierzyć, no bo patrzcie. Jakbym miał już premium, to bym nie musiał jego wykupić. I dzień śmieci? To się wyświetliło. Dzień śmieci, no nie wiem, o co tu chodzi. A teraz to się muszę zbierać do szkoły, tylko no, że jak ja przyjdę do szkoły w takim ubraniu, to co ona siekierą łazi. Dobra, ja stąd ucieknę. Ja się, ja się boję iść do szkoły sam, bo one tam latają z siekierą, tam się coś złego dzieje. No bo ja sobie to zapiszę. Nie, zapisujemy to. I wpisujemy sobie tu. A, no. No i patrzcie, teraz jak się zmienię do normalnego skina, kliknę tu, to się w tego zamienię. Nie to się zmartwicie, <laughs> zamieni w chomika. Nie no, żartuję, bo coś nie, nie wiem, jakby się przebrać, tak, tak, nie do szkoły, tak, spodenki jakieś takie. No nie, no ja nie pójdę w głowie chomika do szkoły, potem, a, potem mam taką główkę. Może być. Włosy sobie dam. Nie takie. Tylko pójdę je przefarbować. Może zdążę przed lekcjami. Tylko sobie książkę wezmę. To. Propsa sobie to. Nie dam propsa się potem wyjmę z plecaka. Jezu, o której się te lekcje zaczynają? No. Ale to nie tutaj. To tutaj. Up. No nie. Na zielono.
Ja bym mógł sobie farbować sobie całą skórę na zielono, no ale boję się, że pomyślą, że jestem jakimś zombie. Co on tam wiezie drewno tą ciężarówką, no on cię zaraz wywali. To Brookhaven jest, nie wiem, dziwne. Pewnie dlatego, że jestem na publicznym serwerze. No, jestem w szkole. Student? Nie no, dobra. Nie wiedziałam, że jestem studentem. Basen. Wodne bolo. No. Na to można skakać? Nie. Oj, o. No i uuu. Jezu. Oj, topię się. Topię się pomocy. Jezu, co oni tutaj? Joj, joj, joj. O, koszykówka. Bal. Tutaj jest to. To jest. A tutaj apel. Uwaga, uwaga. Jestem uczniem szkoły i właśnie nie ma dzisiaj pań i ogłaszam, że można iść do domu. Uuu. Przyszła nauczycielka? Dzień dobry, pani nauczycielko, ja już jestem w klasie. A, to uczennica. Ona nie jest uczniem. Prawdziwym. Nie no, ja tutaj, ja jestem. O, autobus szkolny. Autobus szkolny. To było dziwne. Uczeń. Opie uść. Zrób przerwę. Hmm. Nie no, opuszczam szkołę. Jestem teraz dorosły. Albo jestem chomikiem.
No co, widzowie? Dzień dobry pani. Nie, no, to tak będę chodził. Jestem chomikiem szkolnym. Oni się będą ze mną bawić. Tylko trochę, skoro jestem chomikiem, no to chyba to jest jasne, widzowie. Widzę, skoro jestem chomikiem, to to jest chyba jasne, że muszę obsikać podłogę. Obsikałem podłogę jako chomik. Nie no, popsikam podłogę. To jakaś gra... O! Taka gwiazdorka, ona chyba ocenia naszą szkołę. I ona chyba daje złe oceny. <laughs> Patrzcie. Ej, nie widzę. Zrobimy im pranka. Obsramy schody. Teraz to tu się nie da zejść po tych schodach. One są obsrane. Dobra, nie można zejść. Włączymy alarm. Słyszycie? Teraz to słyszycie. Szybko uciekamy, alarm synu. Wsiadam im do fury. Ktoś miał to ukradł. To mój samochód? To mój samochód? Nie, to jest. O, jakiś policjant jest. No. Raczej SWAT. SWAT <laughs> jest. No. Nie no. Widzowie, patrzcie, co ja zrobię. Tam sobie, tam sobie jest SWAT, co nie? Tam jest SWAT. Tam jest SWAT. A ja sobie zrobię tak, że wezmę sobie pistolecik. Gdzie tu jest SWAT? Będzie taki, taki mały pierderek. <laughs> Jaki pierderek malutki. O, o, o. Co? Widzowie, nasz plan się nie udał. Jak widzicie, się nie udał nas. Co ja mam pod włosami? A, nic nie mam pod włosami.
Ciekawe, to... To, o. Weźmy to? Hmm. Nie no, uciekamy stąd. Uciekamy se stąd. A teraz szybko. A szybko tutaj? Chomik? No. Wydajemy chomicka. Jezu. Jakie... Jaki głupek. Ja będę za nim biegać, ciekawe czy się skapnie. <laughs> Ciekawe, czy się skapnie. Jestem większy od niego. Panie, ja jestem chomikiem, ja to mogę skoczyć za jednym zamachem. Uciekam stąd. Ukradnę mu może radiowóz. On zakluczył? Nie zakluczył. No to wjadę na komendę. Wjadę na komendę. On nie będzie zadowolony. On na pewno nie będzie zadowolony. On nie będzie zadowolony z tego, co ja zrobiłem. Na pewno nie będzie zadowolony. Jezu, co ja zrobiłem z tym radiowozem. On na pewno nie będzie zadowolony. A zwłaszcza zrobił to jakiś pierdziepilek. Nie no, po prostu się tak wkurzy ten policjant. Poobijamy mu ten samochód. Ja to sprem. Nie mam deni. O nie, on samochód chyba zaklu... Zakluczył samochód. Eee, ta. Ta. <laughs> Panie policjancie. O, o.
Padłem. Nie no, nie ci do mnie strzela, jak ja nie żyję. Nie no. Amo, jestem większy od niego. Popatrz, chomik jest większy od tego gościa. Jakiego zaraz. A masz to. A masz to. Skończyło już. To się tak skończyło. To się bardzo źle skończyło. A więc papa.